Witajcie kochani, ja jestem MrKryha
A ja jestem Young Samurai!
i wspólnie prowadzimy kanał, który zajmuje się przede wszystkim szeroko pojętą tematyką ogólnospożywczą. Na naszych nagraniach często porównujemy ze sobą produkty spożywcze, te z marketów, jak również z lokali gastronomicznych. A dzisiejszym filmem kontynuujemy serię na naszym kanale, w której podróżujemy po różnych miejscowościach w Polsce i pokazujemy Wam tamtejszą architekturę, jak również przy okazji testujemy lokalną kuchnię fast foodową. A tym razem zabieramy Was na wycieczkę do pięknej, niespełna 45-tysięcznej miejscowości położonej w centralnej Polsce, w północnej części województwa łódzkiego. A mowa jest tutaj o...
Kutnie.
Jeżeli chodzi natomiast o ciekawostki związane z Kutnem, nie wiem czy wiecie, ale Kutno leży dokładnie 20 km na północny zachód od geometrycznego środka Polski, jak również powstało na przełomie XIII i XIV wieku jako prywatne miasto szlacheckie, lokowane w 1386 roku.
Mieli rozmach, ci powiem, że prywatne miasto sobie ktoś założył.
Kiedyś to było nie to co tero. My z Samurajem dzisiaj nie przyjechaliśmy jednak opowiadać tutaj o Kutnie, a naszym głównym celem wyprawy jest przetestowanie tutaj najtańszego kebaba. Najtańszy kebab możecie otrzymać w lokalu Habibi Kebab House, znajdujący się na ulicy Nawrot 1. Średnia ocen tego lokalu na Google to 4,4 gwiazdki, jest to średnia ze 144 opinii.
No to możemy się spodziewać bardzo dobrego kebaba z tych opinii.
Za chwilę zobaczymy, ile on kosztuje. A ty, jeżeli jesteś nowy na tym kanale, pamiętaj, aby go zasubskrybować, a następnie wkliknąć dzwoneczek, tak aby otrzymywać powiadomienia o naszych nowych filmach i kolejnych kebabowych podróżach. Jeżeli jesteś z Kutna albo jesteś naszym stałym widzem, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem, tak żebyśmy dotarli nim do jak największej grupy osób. Jeżeli macie znajomych w Kutnie, pamiętajcie, aby wysłać im ten film, niech też go zobaczą. Pokażmy innym, jak wygląda Kutno na YouTubie. A my już teraz bez zbędnego gadania przenosimy się!
Przenosimy się!
Moi drodzy, już dotarliśmy na miejsce. Kutno, ulica Plac Wolności 1, Nawrot 1, zamiennie. Jeżeli chodzi o Plac Wolności, był w trakcie remontu, w związku z tym mieliśmy utrudnione zaparkowanie w pobliżu lokalu, ale finalnie udało się znaleźć całkiem Dokładnie.
Spory parking.
Jeżeli chodzi o nasze zamówienie, zamówiliśmy dwa kebaby na cienkim, standard z kurczakiem za 7 zł.
Z kurczakiem.
To jest najtańsza wersja dostępna właśnie w tym lokalu. Jeżeli chodzi natomiast o lokal, nie miałem żadnych zarzutów, było czysto, napoje bardzo tanie, tak więc jest to kolejny plus.
Bo za pół litra coli 4 zł, 4,50.
Dokładnie, woda kosztowała nas 3 zł, ceny przystępne. Najtańszy zawodnik z kurczakiem, sosem.
Za 7 zł, a z baraniną jest za 8 zł.
Za 7 zł kurczak z sosem ostrym oraz kurczak z...
Z sosem czosnkowym i ostrym, aka mieszany sos.
Dokładnie, tak więc widzicie, jak to wszystko wygląda. Tu samuraj jeszcze pokażę. Powiem wam tak, wygląda to apetycznie. Przede wszystkim zwróciłem uwagę na tą pitę, która jest zawinięta w taki charakterystyczny rożek. Jest dobrze wypieczona. Jest dobrze wypieczona i to jest na pewno plus.
Chrupiąca, nie gumowa.
Dokładnie, chrupiąca, niegumowa. Sos ostry, zobaczcie, sporo sosu u góry, co mi się bardzo podobało.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wagę, możecie zobaczyć, prawie 400 gramów za 7 zł. Bardzo nas to pozytywnie zaskoczyło tym razem. Kutno, zaskoczyliście nas pozytywnie. Jeżeli chodzi o wnętrze tego kebaba, bardzo duża ilość mięsa.
Mięsa. Przewaga.
Przewaga mięsa zdecydowana, w 70% stanowi tutaj mięso. Jest tego sporo. Mamy tutaj też troszeczkę surówki, widać. Rzeczywiście tutaj się postarali dla nas bardzo, ale to jeszcze raz podkreślam, bardzo dużo mięsa, co mi się podoba. Jeżeli jest dużo mięsa, jest dobrze. Oczywiście widziałem kula mocy, nie oszukujmy się, tak?
Mhm, kula mocy, ale za 7 zł wypełnione mięsem aż po brzegi.
Tak, więc tutaj nie spodziewajmy się jakichś cudów, jeżeli chodzi o mięso. Sos ostry, coś na bazie sambalu, taka wariacja sambalowa, za chwilę sprawdzimy jak ostry, ale najpierw sprawdzamy mięso, jak to mięso smakuje. Uwaga, już wam mówię, kurczak jest dobry, lekko słonawy, nie przesadnie.
To jest ta lepsza kula mocy, mam wrażenie, z udek.
Tak, z udek, dlatego że jest soczysty ten kurczak.
Mhm.
Naprawdę, uwierzcie mi, kurczak nie jest aż tak mocno słony. Wiadomo, jak na kulę mocy jest przyzwoicie.
Taka wypieszczona kula mocy.
Nie będziemy się tutaj czepiali. Wiemy, co za 7 zł możemy dostać. Jeżeli chodzi natomiast o sos, zobaczcie tą wariację sambalową.
Ostry czuć.
Czuć, że jest ostry.
Delikatna pikantność, fajna.
Jak to będzie wszystko się komponowało razem z ciastem, razem z surówkami. Uwaga, próbujemy specjalnie dla naszych widzów test najtańszego kebaba w Kutna. Jesteśmy już po spróbowaniu paru kęsów. Zobaczcie, jak prezentują się nasze przekroje poprzeczne. Tutaj mamy kebab samuraja, tutaj jest mój. Widać różnicę, zobaczcie. U samuraja zdecydowanie więcej surówki.
Takie 60 do 40.
Tak, zdecydowanie więcej surówki z białej kapusty. Ale powiem ci tak, o wrażenia, odczucia.
Jest chłodna.
Przede wszystkim u mnie dużo mięsa. Mięso jest na pierwszym planie. Surówka jest delikatnie na samym dole, tutaj tylko do przełamania smaku. Sosik fajny, przyjemny, ostry, ale też niewyszukany. To jest coś na bazie sambalu. Tak jak podejrzewałem, nie jest to nic wyszukanego, po prostu sambal z koncentratu, do tego trochę keczupu wymieszane i mamy sosik. Samuraj, jak to oceniasz? Jakie smaki tutaj czujesz? Jak ci ten kebab smakuje?
Trochę sos czosnkowy zabija. Taki trochę mdły jest. Taki bardzo majonezowo-śmietanowy ten sos jest.
Mhm.
Dobrze, że wziąłem mieszany, bo ostry wybija się głównie. I czuć tą delikatną pikantność. Surówka tak zanika pod względem sosów i mięsa. Więc tak delikatnie ją czuć. A pita chrupiąca spoko jest.
Co do smaku surówki. Surówka była dosyć słodka tutaj. Muszę powiedzieć, że na dole ona zaznaczyła swoją obecność.
Mhm.
Dosyć słodka jest, ale jeżeli jest jej trochę, to ona fajnie przełamuje. Musi być coś, co przełamuje, bo tak to byśmy mieli same mięso. To zamówienie byłoby za suche. A jednak tutaj odpowiednia ilość sosów, która była na całości zamówienia, tak więc sosy były przez całe zamówienie, nie tylko na samej górze, co oczywiście cenię. Dodatkowo muszę nadmienić to, że zaskoczyłem się pozytywnie jako całokształtem. To 7 zł wydane w tym lokalu nie poszło tym razem na marne. Jestem zadowolony. Naprawdę potrafią za 7 zł zrobić przyzwoitego kepsa i ja to szanuję. Czas na krótkie podsumowanie naszej wizyty w Habibi Kebab w Kutnie, ulica Plac Wolności 1 albo Nawrot 1. Powiem tak, wrażenia dla mnie były dzisiaj bardzo pozytywne. Były tanie napoje, był tani kebab, tani, ale zrobiony dobrze jeszcze.
Smaczny.
Oprócz tego, że był smaczny, był zrobiony poprawnie.
Mhm.
Jeżeli decydujemy się na formę podania rożek i rożek jest zrobiony w ten sposób, że ja się nim nie ubrudzę oraz...
To jest dobrze zrobione i niech ta forma zostanie.
Dokładnie, forma rożka w tym wypadku jest naprawdę dosyć solidna i ja to szanuję.
Ale za 7 zł mamy 400-gramowy kebab, który i w większości jest mięso.
Tak, który jest smaczny. Tak, w większości jednak jest mięso. Mięso nie było ani spalone, było soczyste.
Było soczyste, bo z lepszej kuli mocy z kurczakiem.
Tak, 4,4 gwiazdki średnia opinii jednak tu tym razem się tak potwierdziło się, tak.
Potwierdziło się.
Tak więc warto było przyjechać do Kutna, żeby zobaczyć tutaj lokalnego kebabika za 7 zł, najtańszego w...
W skali tanich kebabów ja mogę dać taką mocną siódemkę, a nawet ósemkę.
Tak, w skali najtańszych kebabów to jest jeden z lepszych.
Mhm.
Za te pieniądze jest bardzo ciężko w dzisiejszych czasach dostać. Tak więc, moi drodzy, co sądzicie o tym lokalu? Jesteście z Kutna? Jedliście tutaj? Podzielcie się koniecznie w komentarzu. Kutno, halo, jesteście tam w komentarzach.
Odzywać się i podawać inne lokale, to może przyjedziemy.
Tak, będzie... Dokładnie, podawać będziemy serduszka przypinali wszystkim z Kutna. Kutno łączy się, wysyła linka do swoich znajomych. Pokażcie im, że macie fajnego kebaba taniego, który jest w miarę smaczny i warto tutaj przyjść, jeżeli macie ograniczony budżet. A my, Samuraj, co teraz? Zapraszamy na naszą wielką grupę Bojownicy Krychy.
Bojownicy Krychy.
10, 11 tysięcy już ludzi. Wspólnie recenzujemy między innymi takie kebabownie, jak tą dzisiaj odwiedziliśmy. Wspólnie dzielimy się różnymi opiniami na temat produktów spożywczych. Kto jeszcze nie dołączył do grupy, zapraszam serdecznie.
Niech recenzuje ładnie, tylko pamiętajcie, hasztagi, ładny opisik, zdjęcia.
I dodatkowo jeszcze zapraszamy na naszego Instagrama mrkryha. Dzięki niemu wszystko wiecie pierwsi. Między innymi wiedzieliście pierwsi, że
Byliśmy dzisiaj w Kutnie.
I Kutno naprawdę tutaj dzisiaj akurat w tym wypadku nas pozytywnie zaskoczyło. Insta Samuraja się i przypiętym komentarzu, a my teraz żegnamy się z wami, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy, cześć, pozdrawiamy Kutno, wszyscy jesteście fajni, piątka dla was, łapeczka, cześć, na razie, hej!
W opisie filmu. Cześć!
Ekran końcowy, ale się fioletowo zrobiło za moimi plecami, co? A ja mam jeszcze dwie uwagi do przekazania, które podpowiedziały mi osoby stołujące się właśnie w tym lokalu. Mianowicie pierwszą z nich jest to, że sos czosnkowy, który jest używany przez nich, no jest za mocno słodzony cukrem i to ludziom nie smakuje i się żalili. Mało tego, przekazali mi również drugą informację dotyczącą tego, że do niedawna do kebabów była dodawana papryka, ale papryka chyba podrożała i już jej nie ma. Chociaż ja uważam, że w kebabie za 7 zł papryka to już jest zbędny dodatek. A niezbędnym dodatkiem, żebyś był na bieżąco z naszymi filmami, jest przycisk do subskrypcji, który jest nad moją głową. Możesz wbić na kanał, zasubskrybować, zostawić dzwonek. Dzięki temu będziesz powiadamiany o wszystkich naszych nowych filmach. Dwie poprzednie produkcje wyświetlają się tutaj. Zapraszamy serdecznie, jeżeli jeszcze ich nie oglądałeś, one są specjalnie dla Ciebie. A teraz piąteczka, wielka łapeczka od Krychy i widzimy się w następnym odcinku z Kutna.